Teoretycznie nie zrobiliśmy żadnego postępu, bo w czternastej kolejce trafiliśmy trzy z dziewięciu meczy, a w trzynastej kolejce trafiliśmy też trzy z dziewięciu meczy. Tylko że wtedy nagrywałem odcinek dwadzieścia minut i prowadziłem giga długą analizę, a kolejkę później robiłem to na odpierdol, a efekt wyszedł taki sam, więc praktycznie zaoszczędziliśmy piętnaście minut życia i, i tak przegrywamy. Jedyny minus jest taki, że dodatkowo nie trafiliśmy pewniaka, co dało nam minus trzy punkty. No i szybko podsumowując, obstawiliśmy na Termalikę, dostali trzy zero u siebie, idealny pewniak. Potem daliśmy prawidłowo remis Piasta z Koroną. Następnie w niedzielę cztery na cztery mecze obstawiłem źle. Dałem na tą Arkę Gdynia, którą giga argumentowałem, dostali pięć jeden. Dałem na Lecha z Motorem dwa do dwóch, gdzie jeszcze jakbyśmy dali w sumie na Motor, to by siadła super przewaga, więc mogliśmy obstawić na Motor wysoki kurs, ale nieważne. Później obstawiliśmy Raków z Jagiellonią, że będzie remis, a wygrał Raków. Obstawiliśmy, że Legia wygra z Widzewem, a zremisowała, chociaż cisnęli do końca, ten Widzew się strasznie bronił, no ale w sumie prowadził te jeden zero. No i w poniedziałek daliśmy sobie na bezpieczny remis Lechii z Radomiakiem, to wygrał Radomiak. Trochę, trochę zjebałem, bo nie ogarnąłem, że to był chyba debiut Gonzalo Feio. No ale już trudno, jeszcze Lechia była po dogrywce w Pucharze Polski jakoś, nie wiem, coś mi się tam pojebało wtedy w głowie. Daliśmy, że Wisła Płock wygra z Pogonią i wygrała. No i daliśmy remis Cracovii z Zagłębiem i też szedł remis, więc w sumie zakończyłem tą kolejkę pozytywnie, bo dwa ostatnie mecze siadły. I była to dosyć niestandardowa kolejka, bo tu z boku sobie zapisałem, że wygrali gospodarze tylko dwa razy, gdzie średnio wygrywają cztery. Remisów właśnie było aż cztery i aż trzy razy wygrali goście. Dokładnie policzyłem również statystyki, jak to wygląda na przestrzeni sezonu, że teraz już dokładnie mi to liczy, bo tam wcześniej miałem błędy ogólnie, więc sorry. No i aktualnie gospodarze wygrywają czterdzieści osiem procent meczy, remisy to dwadzieścia osiem procent, no i zwycięstwa gości to dwadzieścia cztery procent, czyli powinienem na kolejkę obstawiać mniej więcej na cztery zwycięstwa gospodarzy, nawet może trochę więcej, czyli pięć <laughs> ewentualnie. Remisy to właśnie dwa, między dwa a trzy i to typowo między dwa a trzy, no i zwycięstwa gości bardziej około dwóch. Dlatego obstawiając czternastą kolejkę obstawiłem właśnie blisko tego, bo wziąłem też pod uwagę, że teraz mieliśmy aż trzy, aż trzy zwycięstwa gości i cztery remisy, więc ta piętnasta kolejka może trochę wyrównać czternastą. Chociaż nie, nie wiem, co ja gadam w ogóle, dobra. Po kolei, Radomiak Radom z Cracovią. Najpierw dałem na Radomiak, bo jestem nowy trener z Legii, w sensie stary trener Legii jest nowym trenerem Radomiaka. No ale potem stwierdziłem, że, że nie, że to jednak, jednak daję na Cracovię.
I tyle. Zagłębie Lubin z Górnikiem Zabrze daje remis, bo za dobrze idzie Górnikowi, więc w końcu musi się wyjebać, ale wątpię, żeby się tak wyjebał, żeby przegrał, dlatego zostanę przy remisie. Lechia Gdańsk, Widzew Łódź dajemy na Lechię, bo są gospodarzem. Motor Lublin, Wisła Płock dajemy na remis, bo bym dawał na Wisłę Płock, ale grają na wyjeździe, więc minus jakby jeden. To jest tak, nie wiem, jakoś tak to... No próbuję znerfić po prostu te kluby, co grają na wyjeździe i w sumie tylko na Krakowie dałem w tej kolejce jako drużynę przyjezdną, że wygra mecz. G K S Katowice, Piast Gliwice daje na G K S Katowice dosyć pewnie, dałbym pewniaka i w sumie wiecie co? Damy tego pewniaka. Może w końcu nam siądzie pewniak. Ha, i w niedzielę mamy mecze drużyn, które teraz będą grali w lidze konferencji. Dlatego też trochę je osłabiłem. Mamy tak. Chociaż na Legię zostawiam, bo ta Termalica gra tragicznie, jeszcze Legia gra u siebie, więc dajemy na Legię. Potem Korona Kielce z Rakowem Częstochowa dajemy remis, mimo że dałem na Koronę wcześniej, ale sobie sprawdziłem, no, że w sumie Raków gra w Pradze, zobaczyłem, że tam jest w ogóle z Częstochowy pięć i pół godziny autem, dlatego no to nie jest giga daleki wyjazd i myślę, że się zregenerują, a Raków jest w zajebistej formie, dlatego pójdę w remis. Normalnie dałbym nawet na ten Raków, ale Korona u siebie też jest mocna, więc niech ten remis będzie takim złotym środkiem w tej sytuacji. Pogoń z Jagiellonią, no Pogoń ogólnie ostatnio dosyć dobrze gra i no mimo, że ostatni mecz w poprzedniej kolejce przegrała z Wisłą Płock dwa zero, ale to też było po pucharach, tam grali dogrywkę z Legią, tam była dogrywka, bo już nie pamiętam, tak, oni w dogrywce wygrali, więc byli pewnie podmęczeni, a teraz cały tydzień wypoczną, Jagiellonia będzie za to podmęczona, jeszcze grają u siebie, więc dajemy na Pogoń. No i Arka z Lechem, daje na Arkę, mecz przyjaźni. Lech też jest na wyjeździe w Hiszpanii, bo w ogóle wszystkie te nasze cztery kluby w Lidze Konferencji teraz będą miały mecze wyjazdowe, więc powinni być podmęczeni. No plus Lech gra taką chujnię, że myślę, że ta Arka, która jest mocna u siebie, powinna sobie poradzić. No i nie wiem, ogólnie czuję tą kolejkę. Wydaje mi się, że to może siąść, po prostu to może siąść. Natomiast na kuponie nie wygląda to tak dobrze, w sensie wygląda zajebiście, jakby się udało, bo kurs jest aż osiem tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt groszy, nie, i dziewięćdziesiąt, bo to nie są pieniądze. Stawka dwa złote, więc do wygrania mamy szesnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt dziewięć groszy do wygrania. Pewnie byłaby ta nagroda jeszcze większa, ale obstawiam to w sumie we wtorek. Zazwyczaj te kursy jeszcze rosną w czasie, no ale stwierdziłem, że nagram sobie to od razu po tej kolejce. I to byłoby na tyle. Widzimy się za tydzień. Elo!